Festiwal w Radiu Opole.
W studiu Radia Opole kolejny gość, <laughs> Agustin Egurrola.
Witam serdecznie.
To taki wyjątkowy gość, bo rzeczywiście chciałam pana zapytać, jeśli pan sobie przypomina festiwal w Opolu, to choreografie już takie bardziej skomplikowane były na nim od zawsze?
Były, pojawiały się choreografie, ale e, śmieję się, że mój debiut na festiwalu w, w Opolu był w dwutysięcznym, w dwutysięcznym roku. To już praktycznie dwadzieścia trzy lata, e, kiedy e, staram się być na każdym festiwalu i pracować przy tych festiwalach.
Na czym polega specyfika właśnie takiego koncertu wyjątkowego, kiedy pojawiają się naprawdę różne gwiazdy, różni artyści, którzy często mają wizję na swoją piosenkę, a często są takie różne głosy, że taniec może podbić piosenkę, ale może też rozproszyć, więc to jest zagrożenie.
Tak, tak, to jest bardzo ważne, żeby taniec był uzupełnieniem, żeby taniec podkreślał to, co chce pokazać artysta, więc nad tym się skupiamy. Ja się śmieję, że dla tancerzy festiwal w Opolu zaczyna się dwa miesiące wcześniej, kiedy e, rodzi się scenariusz, kiedy zaczynamy mówić o pomysłach, kiedy spływają pierwsze aranżacje, kiedy zaczynają się rozmowy z artystami. E, to jest naprawdę duży proces przygotowania, żeby każde wyjście tancerza, żeby każda choreografia właśnie e, była przemyślana i żeby współgrała z występem artysty.
Bo to nie jest tak, że do każdej piosenki jest przydzielony po prostu, jest przydzielona konkretna grupa tancerzy, tylko że jeden tancerz musi opanować ileś choreografii.
Tak, zazwyczaj tancerze tańczą około dwudziestu choreografii, uczą się tego dłuższy czas. E, I to jest tak, że są wybierani najlepsi tancerze, którzy e, mają łatwość uczenia się i którzy po prostu obsługują cały e, festiwal, że tak się kolokwialnie e, wyrażę.
I potrafią się szybko na przykład przebrać. Jest to umiejętność przydatna?
No tak, przy, e, na przykład e, jak robiliśmy teraz show Dody, no to tancerze przebierali się trzy razy i, naj, e, i po prostu mieli po prostu, nie chcę powiedzieć ułamki sekund, ale po trzydzieści czterdzieści sekund e, na przebiórki.
Rzeczywiście, jak pracuje się z Dodą, bo ten show zaczął się bardzo imponująco, mimo takich bardzo, moim zdaniem, na pozór prostych zabiegów, ale to zrobiło ogromne wrażenie. Jak pracuje się z Dodą? Czy Doda jest wymagającą artystką?
Doda jest, że tak się wyrażę, zwierzęciem scenicznym. Ona kocha scenę, ona ma pomysł na siebie zawsze. Widać, że cały czas szuka inspiracji. Widać, że ogląda wszystko, co najlepsze jest na świecie i zawsze jak przychodzi na próby z tancerzami, czy jak odbywa się spotkanie produkcyjne, to myślę, że w osiemdziesięciu procent już ma w głowie zarys swojego występu. No i nasza rola, czy, i moja jako choreografa polega na tym, żeby wszystkie te pomysły pięknie ubrać, żeby ją pięknie wyeksponować. No myślę, że takiego show, jak było, był teraz w Opolu Dody, nie było jeszcze do tej pory, więc poprzeczkę zawiesiliśmy wyżej i sobie, i myślę wszystkim kolejnym artystom.
Zastanawiam się, czy kiedy właśnie robi się takie duże produkcje telewizyjne i takie, które są też spektaklem na żywo, to jest dużo trudniejsze. Jak opanować te wszystkie sceny, bo tancerze nie pojawiają się tylko na głównej scenie, tylko rzeczywiście muszą zagospodarować no, różne przestrzenie właśnie, bo to są i podesty, jak tańczyć na takim... Zawsze się boję o te baletnice, ja mówię tak bardzo <laughs> upraszczając, które mają jakby do zagospodarowania naprawdę małą powierzchnię bardzo wysoko.
No wszystko to jest oczywiście sukces, e, znaczy każd- tajemnicą każdego sukcesu jest przygotowanie, więc bardzo ważne są próby.
Próby.
Jak tylko tancerze wchodzą do amfiteatru, to każdą przerwę, e, każdy czas wykorzystują na to, żeby tą, tej, tą scenę poznać. E, staramy się po prostu rozplanować jak najszybciej. To w fachowym e, takim języku mówi, żeby ustalić dokładnie ustawienia poszczególnych sekwencji, choreografii, refrenów, zwrotek. I to jest ten czas, kiedy przyjeżdżamy tu. Jesteśmy tu praktycznie cały tydzień, e, przygotowujemy każdy koncert oddzielnie. No i mówię, no próby są tutaj wyścigiem z czasem, ale są po prostu najważniejsze.
Zdarzają się jakieś śmieszne sytuacje podczas przygotowań albo podczas koncertów, albo mało tego, artyści czasami przychodzą z jakimś pomysłem, który próbujecie na przykład zrealizować, albo właśnie on jest nie do zrealizowania.
Tak naprawdę już e, na pomysły w, e, w amfiteatrze nie ma czasu.
A wcześniej?
Wcześniej oczywiście przychodzimy i, e, i rozmawiamy. Jest mnóstwo zabawnych e, momentów na scenach, e, na, na próbach, ale też e, i w trakcie prób na scenie, i w trakcie występów często te stroje się nie zdążymy się przebrać albo pomylimy strój.
Na przykład?
E, to są rzeczy, które później, i później tancerze wybiegają na scenę i nagle się okazuje, że jeden tancerz jest w innym stroju, to wyboga <laughs> i to wybuchają wtedy wszyscy ogromnym śmiechem. Ale no, no mówię, bardzo ważne są próby. Cały czas próbujemy, życie tancerza składa się tak naprawdę tylko i wyłącznie z prób, bo występ to już jest tylko ułamek czasu, który poświęca na przygotowanie.
Czym różni się taki taniec solo od tańca w grupie?
Mm, zawsze taniec w grupie jest uznawany za ten najtrudniejszy, dlatego, bo e, jakakolwiek pomyłka jest od razu wychwytywana i od razu się widzi. Jak jesteś sam, nawet jak się mylisz, możesz zaimpre- zaimprowizować i wtedy choreografię tak naprawdę znasz ty, zna tancerz i choreograf. Natomiast jeżeli wychodzi się w grupie, to po prostu trzeba czuć, bicie musi być, serca musi być takie same całej grupy, żeby było widać idealny synchron i idealne wykonanie choreografii.
Słucham tutaj pana i wiem, że kiedy opanowujemy te, te próby i reżyser, jego zadaniem jest jakby to wszystko koordynować, zarządzać tymi artystami, wrażliwymi ludźmi. To nie jest łatwe. Jak wtedy operować tym głosem i odpowiednio właśnie komunikować się z bardzo wrażliwymi ludźmi, często którzy No, którzy właśnie są bardzo delikatni. Jak tutaj trzymać te emocje na wodzy? Jak dbać o głos, żeby, go, żeby on wytrzymał do końca, do końca festiwalu? Bo nie zawsze jest ten mikrofon. Ja obserwowałam też pana w pracy.
Mhm.
Mam wrażenie, że pan po prostu przeżywa każdy szczegół i chce pan dopilnować po prostu każde, każdego paluszka, który tam e, się omsknie.
Mówię, że festiwal w Opolu, mogę śmie- śmiało powiedzieć, jest najtrudniejszym e, festiwalem, najtrudniejszą produkcją, w której bierzemy udział, bo, bo tych koncertów jest naprawdę dużo, ale przede wszystkim na próby jest bardzo mało czasu. Każdy koncert ma dokładnie wyliczony czas e, trwania próby i to jest największym problemem. Trzeba wykorzystać każdą sekundę, dlatego naprawdę już wtedy z artystą choreograf rozmawia bardzo mało. To już jest wtedy egzekucja, rozliczenie.
Tylko wzrokiem?
O, egzekucja, <laughs> rozliczenie, pokazanie kierunku, odstępu.
Egzekucja!
E, tak, odstępu tancerzy na scenie. Na to poświęca się maksymalnie dużo czasu. Też e, ustawienie tak zwanej drogi komunikacji. Gdzie wbiegasz, gdzie zbiegasz po choreografii, gdzie masz ustawi- ułożone stroje, bo to naprawdę jest e, ogromny wysiłek.
A czy publiczność potem, jak się w końcu pojawia, ona zaskakuje czasami tancerzy?
W Opolu jest tutaj magia, ogromna magia widowni tego miejsca. Myślę, że i tancerze, i wszyscy ludzie, którzy tutaj są, czują, że stają się częścią legendy. I opolska mm, widownia jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. E, uwielbiamy mieć tam nawet e, wyjść przed koncertem do widowni, się z nimi, z nią przywitać, bo widać, że ona czeka na te występy, czeka na artystów i czeka na tancerzy.
Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Za rok.
Opole dwa tysiące dwadzieścia trzy. Największe przeboje z opolskiego amfiteatru.